Cześć, dzieci, dzieciaki i kukuryku! To ja, Kogut Rubin. Cześć, mali odkrywcy! Jeśli macie głowy pełne pytań, to mój program jest właśnie dla was. Nieskromnie powiem, że odpowiem prawie na każde pytanie, nawet to najbardziej zwariowane. Na przykład takie o rodzicach. Dlaczego tacie wypadają włosy? Albo dlaczego mama chrapie? Czy właśnie tak to robi? <laughs> A może chcecie się dowiedzieć, jak powstaje cień? Albo czy istnieją ufolutki? Bawcie się ze mną, czyli z Kogutem Rubinem, odkrywając sekrety świata w każdym odcinku. Poproście o pomoc rodziców i wyślijcie do mnie swoje pytania. <laughs> Ruszamy! Dziś odpowiem Wam na pytanie nadesłane przez Wojtka, który ma 5 lat i mieszka w Zdzieszowicach. Wojtek pyta, jak lata latawiec? Na początku muszę Wam powiedzieć, że bardzo lubię puszczać latawce. Nie jest to takie łatwe, ale jak już polecą, to go bardzo wysoko. To jest super! <laughs> Prawda? <laughs> No dobrze, wróćmy na ziemię. Zasada unoszenia się latawca w powietrzu jest taka sama jak skrzydeł samolotu. Powietrze trafia na latawiec i się rozdziela. Jedna część powietrza opływa go z dołu, a druga opływa go z góry. To powietrze z góry porusza się szybciej, a to na dole wolniej. I dlatego mają różne ciśnienia, czyli mają różne siły. Wiem. Wytłumaczę to Wam na przykładzie kartki papieru. Zrobimy takie małe doświadczenie. Możecie też tak spróbować sami. Złapmy kartkę w taki oto sposób. Uwaga, teraz w nią dmuchnę od góry i zobaczycie, co się z nią stanie. Widzicie, co się dzieje z kartką? Unosi się. Nie wierzycie? Zobaczcie jeszcze raz.
To powietrze, które dmucham górą kartki, szybciej przepływa i ma mniejszą siłę. I tak samo jest z latawcem. To powietrze na dole, pod latawcem, jest silniejsze niż to na górze i podnosi go do góry. A jak to się dzieje, że latawiec startuje? Jak jest silny wiatr, to praktycznie wystarczy go puścić i odwijać powoli sznurek. Ale jak wiatr jest słaby, należy biec i nadać mu odpowiedniego rozpędu. Tak samo robi samolot. Na pasie startowym musi włączyć silniki i musi rozpędzić się do takiej prędkości, w której skrzydła zaczną unosić się w powietrzu. Latanie jest super! Tak mówią. Ja niestety jestem ptakiem nielotem. Chyba tak jak wy. <laughs> To pa pa! Jeśli chcesz poznać więcej odpowiedzi na ciekawe pytania, subskrybuj mój kanał i poproś rodziców, żeby wysłali do mnie mail.